Witamy Was serdecznie w kolejnym patrolu fotograficznym. Dzisiaj gość specjalny Marylka. Lecimy z tematem.
Miło.
Żeby Wam tak przybliżyć, gdzie się znajdujemy, jest to takie jakby sanktuarium dla ptaków. Gdzie tutaj, Marylka, co się dzieje dokładnie z tymi ptaszorami?
To jest Hawk Conservancy Trust. Oni się zajmują rehabilitacją i ochroną ptaków drapieżnych. Przede wszystkim y, największy nacisk tu kładą na sępy wszelkiego rodzaju, wszelkiego, wszelkie gatunki sępów.
Aha.
Zajmują się ochroną, leczeniem, rozmnażaniem, no i wspomagają te, te, te wszystkie organizacje w Afryce, w Indiach, na, w, w zasadzie na, na, na całym globie.
Aha. Bo słyszałem, że jak ktoś tu miał sowę, gdzie znalazł u ciebie w stodole i, i oddał tutaj też i oni wyleczyli i podchowali.
Tak, tak, mają tu, mają tutaj szpital, mają taki ośrodek rehabilitacyjny i ptaki, które nie miały zbyt długiego kontaktu z ludźmi, są wypuszczane na wolność. No niestety te, które już były jakiś czas w niewoli, takie sowy, na przykład puszczyki, czy jakieś tam, jak jest dłużej chyba niż dwa tygodnie w, w rękach ludzkich, no to już do, do świata takiego dzikiego nie ma, nie ma powrotu, bo już ma za duże zaufanie do człowieka.
Mhm. Mhm. Już nie może wrócić, bo sobie nie da rady. A widzicie.
Więc oni te ptaki tutaj u siebie mają, trenują. Świetne miejsce, bo ptaki mają bardzo dużo miejsca. Codziennie latają
Mhm.
i codziennie same sobie grzecznie wracają do, nie, nawet nie, nie powiem, że do klatek, bo są, to musisz pokazać, Bartek, te duże, yy, tak, duże, gdzie one nawet sobie mogą polatać.
Takie woliery dla ptaków. Polatać, nie? Także ptaszory mają
One wiedzą, że po pokazie na przykład są karmione i wtedy grzecznie sobie wracają.
kosy też, tak?
<laughs> Kosy, rudziki, tu wszystko. Ja tu, tu mi się udało parę lat temu sfotografować pierwszy raz tego, jak to, jak on się, nie wiem jak on się nazywa.
Red Wings?
Red Wing to jest ten
To jest rodzaj um, drozda.
drozda, to jest chyba droździk chyba to się nazywa.
A widzisz, to sprawdzimy, żeby odcinek nie był nudny.
No.
Porównamy się te dwa zestawy, czyli ja mam Z osiem i Nikona sto osiemdziesiąt sześćset, a Marylka ma...
Canon R siedem i do tego obiektyw Canona sto do pięćset.
I oczywiście będą pokazy zdjęć i czekamy na wasze komentarze pod tym filmem.
Zobaczymy.
Coś dla fanów Canona oraz coś dla Nikoniarzy. W tym odcinku jak najbardziej się coś znajdzie ciekawego. Siema. Uhu.
<laughs> On będzie się lata chyba, nie? Może będzie.
Zawsze lata jedna z nich.
Będziesz dzisiaj latał, puchaczu?
Kawali, nie wiem.
Tutaj rozegra się dzisiaj cała akcja dzisiejszego wypadu, ponieważ będziemy tu fotografować różne ptaszory z sawany afrykańskiej oraz z Afryki.
Sawana.
Zobaczymy tutaj między innymi kogo?
Sępy, kanie czarne.
A tego orła dzisiaj będzie, czy...
Zobaczymy. Wszelkiego rodzaju kanie, z, z, jak one się, nie wiem jak one się nazywają po polsku. Żółtodziobe.
Czyli wszystkiego rodzaju drapieżniki w akcji.
Sowy najróżniejsze
Ja najbardziej czekam na nasze polskie bociany <laughs> oraz pokus
też będą. I secretary birds?
kukobara.
Sekretarz. Może będzie kukubara?
<laughs> Także szykuje się odcinek pełny wrażeń. My już z Marylką na stanowiskach czekamy na show, który odbędzie się właśnie naprzeciwko. Korzystając z czasu, zanim przyjdą ludzie, Marylka wam powie plusy swojego zestawu dzisiejszego dnia. Maryla, jakbyś mogła powiedzieć, co najbardziej ci się podoba właśnie w swoim aparacie i, i właśnie w tym obiekcie.
Wszystko, wszystko mi się podoba.
No to nawijaj. Temat aparatu, jaki aparat?
Jest lekki, jest szybki. O, co jeszcze?
Megapiksele, ile?
trzydzieści przecinek coś tam.
Często używasz kropa?
W aparacie?
No, nigdy, widzisz.
Nigdy. Nigdy. Tak samo w, R, w tym w R sześć, który siedzi w domu.
Mhm.
Użyłam go parę razy, ale jakoś bardziej mi ten R siedem.
Czyli mówisz, przyda się w przyszłości, jak będziesz otwierać swój kanał YouTube'owy i zaczniesz vlogować.
No, no zobaczymy.
Zobaczymy, jak się rozkręci temat, nie?
Zobaczymy, jak się rozkręci.
Powiedz mi żywotność tej baterii.
To zależy od pogody.
Mówisz?
No, zależy od pogody i ja nie wiem, może i baterię też, bo czasami bateria mi wytrzymuje cały dzień,
Aha.
a czasami trzeba ją zmienić ze dwa razy.
Czyli
No ale powiedzmy na przykład przy, ha, jak to określić, przy, robię, przy zrobieniu dwóch i pół tysiąca zdjęć na przykład, dwie baterie.
na jednej baterii. Dwie baterie. I wszystko w rawach, nie wchodzisz w J P G u, nie?
Aha. Wszystko w rawach. Mhm.
Wszystko w rawach. A powiedz nam więcej o swoim A F-ie.
Wszystko w rawach.
Wiadomo, że A F autofokus w Canonach jest o wiele lepszy niż na przykład w Nikonie Z osiem.
To znaczy z tym wykrywaniem oka na przykład, to czasem jest mały problem, to znaczy nie problem w, w, w dużych obiektach, w dużych ptakach, ale w małych ptakach czasem tak, bo łapie zamiast oka Y, w, ostrość ustawia na piórkach, gdzie jest coś podobnego do oka.
No. Mhm.
Plamka czarna, coś takiego, czyli gdzieś tak coś się miesza.
Czyli się miesza czasami.
Ale generalnie rzecz biorąc, nie, nie, nie ma, nie ma co narzekać.
A w którym Canonie było to, że gdy patrzyłeś przez wizjer, tam ci szedł fokus? Jest taka opcja też.
Nie mam pojęcia, nigdy tego nie używałam.
<laughs> Ja widziałem to na YouTubie i właśnie ktoś powiedział, że, że gdy spojrzał w lewo lub w prawo, tam właśnie fokus łapał, także wychwytywało oko właśnie.
A to może jakaś, jakiś
Jakiś inny rodzaj.
inny aparat, może i Canon, ale taki trochę z wyższej półki.
A powiedz teraz o tym obiektywie pięknym, który tutaj masz.
No, obiektyw jest, jest bajka, powiem, jest szybki.
Czyli to jest sto pięćset.
sto pięćset, po, pochowane to wszystko jest tutaj, ten ubranko jest od, od,
Huga. Wspieramy polskich twórców, polskie firmy.
tak, tak, bardzo się sprawdza, wszystkie,
Poka- pokaż te guziki, co masz z boku na tym obiektywie jeszcze. Tutaj masz stabilizację obrazu.
które? Tutaj?
Tak jest.
No masz.
Czyli mamy full range do trzech metrów. A F manualny i auto, stabilizacja.
On off.
To wam powiem szczerze, że trzeba to często sprawdzać przed rozpoczęciem wyprawy, ponieważ jak u mnie w plecaku to się samo zmienia w magiczny sposób.
A tu jest problem, to znaczy problem, na przykład tu trzeba mocno się przyłożyć teraz do tego, żeby zmienić, bo ta osłonka działa tak dosyć poważnie.
<laughs> Żeby zmienić.
No ale generalnie rzecz biorąc, ja jestem z, ca-, z całego tego zestawu jestem bardzo zadowolona.
U mnie robotę robi przede wszystkim rozmiar tego aparatu, że jest mniejszy, tak samo jak Marylki R, R pięć, tak?
Ta to jest siedem.
R siedem, rozmiar robi swoje, czyli odchodzi nam dodatkowa waga.
R siedem.
Żywotność baterii tysiąc zdjęć mamy gwarantowane, zależy od pogody, podobnie jest u mnie w Nikonie. I tutaj u mnie czterdzieści pięć megapikselów robi robotę. Ile u Ciebie jest pikseli?
trzydzieści, coś tam, trzydzieści kropka.
Czyli mamy z czego wycinać.
No.
Za chwilkę zobaczycie, jak wygląda Marylki autofocus. <laughs>
Jest, tak porównując na przykład do, do, do tego R sześć, który siedzi w domu.
No.
Tam jest tylko, tam jest pełna klatka, jest dwadzieścia pikseli.
No widzisz, ośmy od tego zaczynali kiedyś na D S L R.
No. I jakoś tak y, może do wielkich obiektów, byki fotografować i to jeszcze w takich warunkach y, świetlnych, nie za pozytywnych, to może i jest dobre, bo z kolei y, szumów nie ma.
No. Mam jeszcze matrycę, znaczy dwadzieścia megapikselów.
Mniejsza matryca jest, ale, ale jest, tu są szumy, ale te szumy się spokojnie redukuje w tym programie. W Topazie.
W Topazie, albo co jak wolą, w Lightroomie. Jest taka opcja teraz w najnowszym Lightroomie.
I ja wszystko, co, znaczy nie, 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 nie dużo w, Ingeruje w zdjęcia, ale takie usuwanie szumów, no to jeden klik w Topazie i wszystko.
Wskazane. Ale używasz ogólnie Photoshopa do edycji zdjęć.
Photoshopa. Photoshopa. Najpierw wszystko do bridge'a idzie, a potem Photoshop i...
Jeśli byście chcieli zobaczyć, jak Marylka obrabia zdjęcia w Photoshopie, bo większość ludzi też obrabia w Photoshopie, ja jestem fanem Lightrooma.
Ja light...
Piszcie w komentarzach, a Marylka takiego filmu wam tutaj nastruga.
No, ja Lightrooma nie ogarniam. Jakoś tak od początku nad... Najpierw bridge i te podstawowe jakieś tam, jeżeli trzeba, to coś się tam robi.
No nie leży ci. Hmm.
A potem Photoshop. I też delikatna, delikatna obróbka, tylko nic tam.
Drastycznego nie wprowadzasz, prawda?
Nie, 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 nie.
Jak mówiłem wcześniej, natura jest piękna sama w sobie.
Moi drodzy widzowie, <laughs> z powodów technicznych nie mogliśmy nagrać zrzutu z wizjerów, ponieważ tutaj technologia nam płata figle, ale w zamian postaram się podpisać każde jedno zdjęcie, także będziecie widzieli, w jakich parametrach było robione zdjęcie, czyli czas, przysłona oraz I S O. W dodatku zapraszam na nasze flickery i tam zobaczycie te zdjęcia w większym powiększeniu i, i detale, czyli czy to oko było naprawdę ostre i jak to tło zostało też pięknie rozmazane. Maryla teraz się podzieli swoimi przemyśleniami po dzisiejszym pierwszym pokazie. Opowie nam o ustawieniach swojego aparatu oraz jak pogoda wpłynęła na jej dzisiejsze zdjęcia. <laughs> No.
Ta pogoda, jak widać, jest przepiękna. Trochę słonko za ostre, ale czasem chmurka się trafi. No ja mam ustawienia jakie? Przy takim ostrym słonku to ja mam jedną czterytysięczną sekundy. F dziesięć ustawione i I S O maksymalne dwa i pół tysiąca. Chyba powinnam zejść trochę niżej nawet z tym, bo trochę jest za duże.
Mhm. Kompensacja, tak? Ja mam na minus zero przecinek siedem w porywach do jednego stopnia.
To znaczy staram się, żeby było na... Jak mi to na grafie? No tu akurat było brzydko.
Mi wtedy pięknie spada I S O w dół. Tak jest zero przecinek siedem do jednego. Mi tak I S O wariuje sześćset trzydzieści do czterystu. Czyli używasz też histograma, żeby zobaczyć, czy są zdjęcia poprawne. Czy wolisz patrzeć się na zdjęcie, które ci zrobił aparat?
To znaczy czasem, czasem wyrzucam okiem na to, na przepały, jakie mi pokazuje na info.
Mhm. Ja...
Czy są jakieś, czy no i na, na ten, na, na histogram.
Mhm. Ja...
Ale jakoś się trzyma nawet.
Ja mam ustawione tylko przepalenia. Jak mam za bardzo jasne, to mi wtedy świeci. Ale histogramu nie używam. Hm.
To znaczy ja jak sobie nacisnę, nie to, że on jest, że mi się wyświetla automatycznie gdzieś tam.
Mhm.
Jest po prostu, no jest trochę, trochę to światełko dzisiaj jest za ostre jak dla mnie.
Ładnie było rano, było dosyć chłodno i pochmurnie.
No.
Teraz wyszło słonko i już się pokazuje nam wirowanie powietrza delikatne. Heatwave tak zwany po angielsku.
Ta. No tu właśnie oglądam zdjęcie, na którym nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, co jest. O, jest, pięknie świeci oko. Ale tylko oko świeci, a reszta jest czarna. <laughs>
Bo takie
Artystyczne takie zdjęcie.
z akcentem artystycznym.
Tak, z akcentem artystycznym też trzeba się nauczyć takich zdjęć robić, bo ostatnio oglądałam, gdzieś ktoś wygrał jakiś konkurs z tymi takimi, ja wiem, może tam było z sześć ptaków, znaczy domyślam się, że to ptaki, bo tylko takie maźnięcia są tymi skrzydłami.
No. Mhm. A, no.
To taki artyzm jest, to ja nie wiem.
Albo zdjęcia ptaków, albo skrzydlowych zwierzaków cierpiących wygrywają zdjęcia, albo właśnie takie artystyczne ma ma maziaki.
Ja, ja nie wiem, taki artyzm do mnie nie przemawia, bo dla mnie to jest po prostu zdjęcie
Smutne takie.
takie no, smutne i takie, no, ja takie do, do, do kosza daję, bo ono dla mnie jest nieostre.
Mm, no i że takie ostatnio wygrywają konkursy. Przed nami druga część show, które wydarzy się za chwil parę. Po drugiej stronie właśnie tej górki, co widzieliście. I mówiłaś, że będą tam szybsze ptaki.
Tak, będę, sokół wędrowny na pewno będzie, być może będzie pustułka.
Pustułki też mają chyba.
Tak, ale nie wiem, czy będzie, bo czasem, czasem lata amerykańska.
Mhm.
Będzie najprawdopodobniej, e, ojejku, jak ona się nazywa?
Bo kanie widzieliśmy, nie? Ale to nie, nie, nie te nasze rude, to były te inne kanie, nie?
Nie, to, to, to były dzikie tu.
Dzikie kanie, no widzisz.
Kanie rude, ale czarne będą latać.
Mhm. To widzieliśmy dopiero dwa sępy, te duże i jeden taki mniejszy.
Tak, będzie więcej sępów i będą karakary.
Te bociany zrobiły robotę. Tak?
Karakara będzie. Ja nie mówię kukubara, bo z kukubarą to nie wiadomo, ale karakara na pewno.
Kara kara.
Tylko nie wiem, czy będzie ta striated karakara, czy ta długa.
Aha. Sekretarz zrobił robotę.
No, pojawiły nam się pliszki też.
Pliszki, sekretarz, strzygły są. Sroki, ale sroki nie fotografujemy. <laughs> To jest wszędzie. E, tutaj fajna opcja jeszcze jest wieczorna. Czasami robią takie show, że po dziewiętnastej przy zachodzącym słońcu też włączają muzykę, puszczają dym. I wszystko lata i to też jest bardzo fajne.
No. Tylko że to jest tam chyba robione potem z tej, z tego, no, z, z górki, z tego, z tej, tam jest przepiękny ten.
Za górką, nie?
To musisz pokazać potem na zdjęciu, jak ta łąka tam wygląda.
No. Sowy się odzywają. Pamiętam, jak byliśmy tutaj pierwszy raz tam dwa lata temu. To też sowy latały, ale dzisiaj nie było sów latających.
Będą, będą, bo jest trzeci pokaz Woodland, tu po prawej i tam będą sowy latać.
Aha.
I fajnie jest, bo jeszcze drzewa nie mają tak mocno liści rozwiniętych, więc w miarę, w miarę jasno tam będzie.
Tyle liści, nie? Byliśmy tutaj w trójkę z kolegą Łukaszem, którego tu pozdrawiamy serdecznie i zobaczcie teraz Pokaz slajdów z ostatniej naszej wyprawy, to było dwa lata temu, ale byliśmy w lipcu i było tutaj gęsto, często mocno zarośnięte. A jak wiadomo, te ptaki chowają się w drzewach i było ciężko ładnie tam to wyeksponować.
Tam też przebudowali troszeczkę, także inaczej, nawet nie wiem, bo ja tu też nie byłam kilka miesięcy.
No i nie ma tyle krzaczorów, także to słonko się przebija. Dzisiaj mamy ładny dzień, także wszystko przed nami w dzisiejszym odcinku.
No.
Póki co, jakby nie zawiódł ten zrzutacz.
Kabelek, kabelek.
<laughs> Kabelek, jeden kabelek i wszystko poszło się, poszło na porzeczki.
Jeden kabelek i by było wszystko grało, a tu no niestety czasem tak bywa.
Trudno. My czekamy na drugą część pokazu, a Wam prezentujemy zdjęcia z poprzedniej wyprawy.